Chciałabym Wam pokazać coś, co mnie niedawno zupełnie urzekło. Otwieram Facebooka i patrzę, a tu taki rysunek pastelami. Ja uwielbiam sowy, ale jeszcze chyba nie widziałam w życiu rysunku, który by w taki sposób oddawał samą istotę sowiości, że tak powiem. To jest po prostu sowa stuprocentowo duchowa, że tak powiem. To jest idea sowy. O, tak bym to określiła. To jest idea sowy. Czyli to jest rysunek. To jest pastela Erny Rosenstein, znanej awangardowej kiedyś, a dzisiaj już pewnie klasycznej malarki, działającej po wojnie głównie, no ale no w każdym razie bardzo znanej postaci, zna-, znanej również z tego, no oprócz własnej twórczości, że była żoną Artura Sandauera, wybitnego krytyka literackiego, jednego z tych, z tych naprawdę wielkich, e, których już nie uświadczysz w naszym krajobrazie literackim. Niestety takich postaci jak Artur Sandauer. E, no ale nie o nim dzisiaj mowa, bo tak jak powiedziałam, to co mnie urzekło, to sowa Erny Rosenstein. Zaczęłam grzebać dalej. Okazało się, że tę sowę zamieścił syn Artura i, i Artura Sandauera i Erny Rosensteina, mianowicie pan Adam Sandauer, który zapowiadał w ten sposób wydanie książki Erny Rosenstein z baśniami. Wiedziałam, że była malarką, ale nie miałam pojęcia, że pisała baśnie. I oczywiście bardzo się tym zainteresowałam, a w szczególności poszukiwałam kolejnych takich wspaniałych ilustracji.
Niestety okazało się, że wystawiane są w Galerii Foksal w Warszawie tylko osiem sztuk tych ilustracji, które się zachowały. A oprócz tego wychodzi książka i tutaj znowu następna rzecz, która mnie natychmiast urzekła, mianowicie tytuł tej książki, zbioru baśni Erny Rosenstein pod tytułem Poławiacz cieni. Och, Poławiacz cieni, pomyślałam sobie, to chyba musi być czysta poezja. No i natychmiast zamówiłam dwa egzemplarze. Nie było to takie proste, bo okazało się, że wydawnictwo Wolno, które do spółki z Galerią Foksal wydawało właśnie zbiór baśni Erny Rosenstein, niestety jeszcze nie wystawiło na swojej stronie książki do kupienia, ale jakoś się to popchnęło. Nawet pisałam do Adama Sandauera na Facebooku. No i w końcu książka się pojawiła i wygląda w taki sposób. Wygląda w taki sposób, to jest ten Poławiacz cieni. Trochę się zawiodłam pod jednym względem, ponieważ tutaj niestety nie ma ilustracji Erny Rosenstein i nawet nie ma, em, nawet nie ma sowy, <laughs> nawet nie ma sowy, która się zachowała, ani też ślimaka, który się podobno zachował. Te rysunki i, i niektóre, większość z tych baśni napisała, napisała malarka i poetka, to jeszcze trzeba podkreślić. Napisała dla, dla swojego syna, kiedy się urodził w latach pięćdziesiątych. A jeszcze wcześniej, zanim syn pojawił się na świecie, debiutowała w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, bo nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale tuż po wojnie w tej strasznej ludowej rzeczywistości, prawda, i w tym zniewolonym państwie, natychmiast wybuchła gigantyczna eksplozja kultury w Polsce. Natychmiast uruchomiły się teatry i to w gruzach Warszawy. Pierwsze, pie, pier, pierwsza z premier teatralnych była chyba już jakoś ósmego maja w czterdziestym piątym roku. Wystawiano bu-, burmistrza Stylmondu, to była taka modna wówczas belgijska sztuka. No i zresztą malarze i teatry działali również w podziemiu podczas okupacji. Także między innymi uruchomiła się natychmiast literatura, powstały czasopisma, jak dosłownie no, ex nihilo, właściwie deus ex machina pojawiły się w sposób zupełnie czarodziejski. Czasopisma dla dzieci, zaczęto wydawać książki, no po prostu odbyło się to zupełnie błyskawicznie. Teraz Autorzy mają ciągle trudności z, z wydaniem książek, nawet jeżeli mają własne pieniądze przy, przez przypadek. A wtedy nagle znalazło się na wszystko i, i kultura wybuchła. No i jednym z objawów wybuchu takiej właśnie kultury była twórczość Erny Rosenstein, nie tylko malarska, ale również literacka. I ona w czterdziestym szóstym roku opublikowała pierwsze opowiadanie, e, baśń pod tytułem Dziadzio Kleks. Dziadzio Kleks. No przecież to jest zupełnie niesamowita historia, już sam tytuł Poławiacz cieni e, czy Dziadzio Kleks są e, tak zabawne i poetyckie, że nic, tylko rzucać się i czytać. Tak jak powiedziałam, e, nie ma tu ilustracji niestety Erny Rosenstein. Są całkiem dobre ilustracje Katarzyny Walentynowicz. I prawdopodobnie gdybym nie zobaczyła tej sowy, <laughs> gdybym nie zobaczyła tej sowy, to bym nie nabrała w ogóle chrapki na, na tamte ilustracje i zachwycałabym się ilustracjami Katarzyny Walentynowicz. Jak to niedobrze czasem posmakować <laughs> czegoś, czegoś najpierw lepszego, powiedzmy, czy, czy w każdym razie innego. Więc mamy tutaj te ilustracje. Takie też, że tak powiem, z pewną dozą surrealizmu, na przykład taki kot wplątany w harfę, prawda? Kot wplątany w harfę jest tutaj ilustracją do bardzo pięknego opowiadania pod tytułem Opowiadanie starej harfy. Więc tutaj na przykład jako jedna z postaci występuje cisza, a jako inna z postaci występuje dźwięk. Więc tak tu sobie gaworzą cisza z dźwiękiem. No czysta poezja po prostu. Czysta poezja zaklęta w baśń. Ktoś tam do mnie pisze, ale na razie nie będę odpowiadała, tylko spróbuję nagrać to do końca. Jeszcze, żeby tak, prawda, tutaj przejrzeć rysunki. Tu mamy takiego pięknego Chaplina, który sobie jedzie na jakimś ptaszysku. To wszystko są właśnie ilustracje pani Walentynowicz. I jeszcze jakiś tutaj mi się spodobał rysunek. Tu są takie ładne iluminacje, prawda, inicjujące te rozdziały. <laughs> Akurat natrafiłam na tytuł Siedem królewien z kraju brudasów i ich wy-, wybawca. Właściwie, żeby wam oddać atmosferę poetycką i nieprawdopodobny, nie, zupełnie nieprawdopodobną wyobraźnię autorki, malarską wyobraźnię, ale nie tylko malarską, bo także taką, bym powiedziała, konceptualną <laughs> wyobraźnię. Mianowicie jest tu kilka takich opowiadań, ja w ogóle nie przeczytałam jeszcze wszystkiego i muszę wam powiedzieć, że tak one są tak y, mocne, te baśnie, że właściwie trzeba je sobie troszeczkę dawkować. Trzeba je sobie troszeczkę dawkować. To znaczy ja się tak rozsmakowuję w nich i po przeczytaniu kilku pierwszych jednym tchem rzuciłam się na to, pomyślałam sobie, ja się nie chcę rozstawać z tą książką, bo ja dawno nic tak dobrego nie czytałam. Wracam do baśni czytanych w dzieciństwie, staram się je ocalać tutaj, opowiadać o nich i pokazywać je w moich felietonach. Jako dziecko byłam rozczytana w baśniach, jako babcia przekazuję te, te moje olśnienia dziecięce moim wnukom. Sama z przyjemnością poluję na baśnie z dzieciństwa, ale czegoś takiego jak baśnie pani Rosenstein jeszcze nie widziałam. Więc jest tu, tu na przykład, nie chcę też bardzo spoilerować, bo jeżeli y, kupicie y, te baśnie, co w tym wypadku będzie bardzo łatwe, ponieważ no właśnie wyszły, nie, nie trzeba będzie na nie polować w antykwariatach. Jeżeli je kupicie, no to, no to chciałabym, żebyście też mieli przyjemność z czytania jak ja, więc nie chcę spoilerować, ale chciałabym na przykładzie no, kilku baśni powiedzieć wam, na czym, na czym polega ta wyobraźnia i na czym polega ten absolutnie oryginalny świat, który, który Erna Rosenstein w tych baśniach stworzyła. Pierwszą cechą jest niesamowita prostota. Mianowicie występują tam no, albo przedmioty codziennego użytku, albo jakieś takie zjawiska z pozoru, nawet bym powiedziała, zbanalizowane przez dawną poezję, ale <laughs> mają, wchodzą w takie relacje <laughs> między sobą, Ludzkie oczywiście, bo są one całkowicie zantropomorfizowane, troszeczkę tak jak może u, u Hansa Christiana Andersena, gdzie tam też mamy gadający imbryk, jakieś tam przedmioty kuchenne, prawda, które wiodą ze sobą rozmowy. Przy tym u Andersena jest więcej konkretu i takiego, no takiej ironii, <laughs> prawda, i czasami nawet szyderstwa w tym gadulstwie przedmiotów, natomiast nie ma poetyckiej atmosfery, a tutaj jest jakieś w tym wszystkim światło, wielkie, wielkie światło, dobroć i szlachetność, którą, która powinna, która powin, którą powinny tchnąć baśnie. Więc na przykład e, zaczyna się, jest opowiadanie pod prostym i zdawałoby się zupełnie banalnym tytułem, prawda, Kropelka. Była sobie malutka kropelka wody, zupełnie taka sama jak wszystkie jej siostry. No więc tu już pojawia się pewna idea, prawda, idea jakby społeczności tych kropelek, które są identyczne i domyślamy się, że, że ta identyczność nie sprawi radości kropelce i będzie chciała ona być w jakiś sposób wyróżniona. I rzeczywiście, rzeczywiście pisze autorka, smutno było jednak małej kropelce, bo nikt nigdy nie zwrócił na nią uwagi. Skarżyła się cichutko, że jest podobna do wszystkich innych kropelek i razem z nimi musi spełnić całe swoje życie. Pewnego razu, gdy płakała, wyobrażacie sobie, w jaki sposób mogło ubywać kropelki, która płakała, przybiegł nad jezioro po, poranny wietrzyk, pogłaskał parę razy powierzchnię wody, a potem łagodnie uniósł kropelkę <clears throat> ze sobą. Jaka prosta historia, prawda, oparta na zwykłej fizyce, zwyczajnej pogody, prawda? Kropelka zostaje uniesiona przez wiatr, ale nie tak po prostu wysuszona, prawda, i posłana w chmury, tylko wiatr oczywiście również antropomorfizowany ją porywa. No i zaczyna się cała historia kropelki, która oczywiście zakochuje się w wietrze. Spójrzcie, wołała do wszystkich, jakiego mam kochanka. Mnie jedną wybrał spośród tylu innych Kropel w jeziorze. No i cóż może nastąpić po takim zawiązaniu akcji? No wiadomo, że wielkie rozczarowanie kropelki, którą wiatr porywa tylko po to, żeby przenieść ją na różę, ponieważ jest zakochany w róży, a nie w maleńkiej, niepozornej kropelce, nieodróżnialnej od, od innych. I tutaj muszę zrobić właśnie mały spoiler. Mianowicie, mianowicie no, y, róża kończy, <laughs> y, kończy tragicznie, ponieważ jakiś bezduszny człowiek ją tam, prawda, po drodze zrywa, ale kropelka chce temu zapobiec, chce się poświęcić dla tego, tej ukochanej swojego, swojego wiatru, więc, więc ona tam <clears throat> pada do stóp człowieka, żeby nie zrywał róży. Pada kropelka malusieńka, pada do stóp człowieka, żeby nie zrywał róży. On różę zrywa, oczywiście tam darowuje swojemu dziecku, które miało akurat taki kaprys. No i kropelka spada na ziemię i przemienia się w stokrotkę. Więc to jest tak genialnie skonstruowana opowieść z tak prostych elementów i, i, i tak jednocześnie ten liryzm, <laughs> nie ma tam ani jednego zbędnego słowa, możecie być pewni, ani jednego zbędnego zdania. I ta prosta historia jest, no, no przez to, że jest prosta, jest genialna, jak wszystkie. Nie wszystkie proste historie są genialne, ale wszystkie genialne historie są proste. I jeszcze jeden mały spoiler na początek. Mianowicie, właściwie nie na początek, bo już się trochę rozgadałam, ale następne opowiadanie nosi tytuł Babcia. Pomyślałam sobie, że to może być coś o mnie, bo ja jestem babcią. No a to oczywiście jest historia jakiejś babci baśniowej. No i to już po prostu muszę wam powiedzieć, że pod koniec tej opowieści po prostu stanęły mi łzy w oczach. Ja się z wielkim trudem wzruszam. Ja nawet nie płakałam ostatnio na pogrzebach bliskich mi osób, bo pff, nie umiem już płakać. No, jako dziecko wzruszałam się oczywiście z każdego najdrobniejszego powodu, jeszcze jako młoda osoba, ale, no ale żeby mnie tak literatura albo film na przykład chwyciły za gardło, no to, to się zdarza niezwykle rzadko, jeżeli w ogóle wcale. A tutaj przeczytałam historię właśnie o babci, no, która, jak to mogłoby być równie dobrze u Andersena, rozmawia z igłą, ale ta igła to jest też tam postać o określonym charakterze, to sobie doczytacie. To jest o takiej babuni, która zapraszała różne różne elementy przyrody do swojej chaty. Więc zaprosiła księżyc na przykład, który zaglądał jej przez okno, żeby się wykąpał w cebrzyku. No i on się codziennie tam kąpał u niej w cebrzyku i wznosił się do góry czyściutki, lśniący. Wiatr też chciał u niej znaleźć przystań, więc pozwoliła mu hulać w kominie. On w zamian to obiecał, że nigdy nie zgasi paleniska, ale za to, za to będzie właśnie podtrzymywał ogień lekkimi podmuchami. Fantastyczna wyobraźnia i znowu niesłychanie prosta i oparta na zwyczajnych, fizycznych zjawiskach, prawda? No i następnie tam jeszcze oprócz tego księżyca i oprócz tego wiatru, właśnie nie wiem, czy ktoś jeszcze zjawia, ale w każdym razie ostatnią postacią jest dziewczynka, tajemnicza dziewczynka, obdartusek taki, którego babcia przygarnia, i ta dziewczynka potem okazuje się, znaczy wiatr i, i księżyc są w ogóle zazdrosne, igła, która ma taki bardzo trudny <laughs> charakter, którą babcia tam cały czas szyje, też się właśnie oburza. No, uprzedzają babcię, że przecież ta dziewczyna może jej zrobić w ogóle krzywdę, może ją okraść i tak dalej. No, babunia, która jest w ogóle święta, jest absolutnym ideałem, strofuje ich i oni w końcu, w końcu zgadzają się na przygarnięcie tej dziewczynki. Kim okazuje się ta dziewczynka? Ach, no najpierw babcia szyje dla niej jakąś suknię, którą szyje z takich zwyczajnych nitek, ale która okazuje się potem mienić tę, tęczowymi barwami. I dziewczynka wstaje następnego dnia, ubiera suknię, robi się nagle jakaś taka wyjątkowo piękna i objawia jej, kim jest. Okazuje się, że ona jest jej duszą. A jeszcze wcześniej babcia poprosiła dziewczynkę, żeby została na zawsze u niej. Ona mówi, muszę cię opuścić, jestem twoją duszą. No wiadomo, co się stanie. Ale okazuje się, że jednak są w stanie wyruszyć razem. Babcia i dusza wyruszają razem w świat i tu się kończy historia. Gdyby nie to, że jeszcze na końcu ofiarowuje ta dziewczynka, będąca duszą piękną, młodziutką, idealnie czystą duszą tej babuni, że ona darowuje swoją tęczową suknię uszytą jej przez babcię, czyli całym swoim życiem szyła suknię dla swojej duszy, a potem takim bezceremonialnym gestem oddaje ją strachowi na wróble, który zresztą jako klamra pojawia się tam na początku i, I, i właśnie na końcu otrzymuje te... Więc przechodniu, jeżeli będziesz w tej wiosce, to zobaczysz tego, poznasz tę wioskę po tym strachu na wróble, który tam w tej w tęczowej sukni tkwi. No więc muszę wam powiedzieć, jak wam teraz opowiadam, oczywiście napisane to jest, to jest przepięknym, prostym językiem. Jak to teraz opowiadam, to już jestem trochę na to odporna. Ale kiedy to przeczytałam bezpośrednio wczoraj, no to powiem wam szczerze, że mi się zakręciła dusza w środku. E, moja bynajmniej nie tęczowa dusza i nieidealna, zakręciła mi się w środku i podeszła mi pod gardło, a następnie w, w, <laughs> próbowała się wylać moimi oczami, bo dawno nie czytałam tak pięknej baśni i dawno nie obcowałam z tak wspaniałą poezją. Prozą poetycką możecie sobie nazwać jak chcecie, ale po prostu z poezją. Dlatego ogromnie was zachęcam do zapoznania się z Poławiaczem cieni Erny Rosenstein.